Hejo, tutaj Kolorówka i w tym odcinku pokażę Wam buga na fame. Tak, ja tu mam już napisane, że nagrywam, ponieważ to jest chyba moja trzecia próba, bo ciągle ktoś się odzywał w tle, no niestety. Więc wchodzimy w gniazdo filmów i w konkursy. O. Pozdrawiam. Lagi są, okej. Kremowa Ada, pozdrawiam. O, jeszcze tu jedna osoba napisała. Pozdrawiam Katy, takie znak mniejszości czy większości, nie wiem. No nie, no, znowu. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że mi to napisze przynajmniej. Okej. Okej. I teraz wchodzimy w luki. Bo w innych się nie uda. Wchodzimy w luki i klikamy paręnaście razy zgłoś luk do konkursu, tak szybko, żeby się zalogowało. Ja tu trochę poklikam sobie. Nie wiem ile razy, ale sobie poklikam. Dobra, chyba tyle wystarczy. Czekamy, aż nam się tutaj jednak wyświetli. Dobra, o, jest. Jak się wyświetli te luki. No nie! Jak się te luki wyświetlą. Dobra, może do was wrócę zaraz. Okej, musiałam się lognąć, więc tak, jak mamy tutaj nam się załaduje, to zamykamy te okno. O, tutaj. No ej, co się dzieje? Super. Ej, no. Nie chcę się zamknąć. Znowu, oj. Okej. Ja już to zamknęłam, bo miałam takie straszne lagi. Okej, więc jak mamy tutaj otworzone, to po prostu klikamy na nasz luk. No i ja sobie ten wybrałam, bo nie. I czekamy, aż nam się takie coś wyświetli. Klikamy ok i zarabiamy fame. Halo. No niestety takie są lagi. Takie moje lagi superowe. O, widzicie? Tutaj mi widać, że gwiazdka poleciała, jest fame. I tak parę razy po prostu. No. No, dobra. Dobra. Czemu ja mam to zawsze, kiedy nagrywam? Okej. Ok. No i tak po prostu sobie klikamy, zarabiamy fejma. No, tak po prostu. Tak parę razy, no i może nam się uda coś tam zrobić. No i tyle. To by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami i pa!